Wreszcie zaczyna się coś dziać u Travisa, bo niedawno w Kalifornii zaobserwowano takie oto billboardy, które jasno nawiązują do Utopii, czyli od lat zapowiadanego krążka tego artysty, o którym słyszy się naprawdę sporo. Nieraz raper postował, jak siedzi w studio i pewnie zarywał nocki, żeby gotować dla nas muzykę i szczerze liczę mocno na ten album, bo obrósł mianem takiej legendy, że gdyby były na niej słabe utwory, to chyba przestałbym wierzyć w Travisa. Zresztą o czym my tutaj mówimy, to po prostu musi być dobre. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z newsów. Na samym początku chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za to, co ostatnio zrobiliście pod odcinkiem i ogólnie na kanale, ponieważ dobiliśmy 531 subskrypcji, przynajmniej na tą chwilę, a dla przypomnienia ostatnio było ich jakoś 440 oraz prawie 2000 wyświetleń pod poprzednim odcinkiem 6ix9ine, także witam wszystkich nowych. No i bez przedłużania po prostu lecę dalej z newsami, bo ogłoszono także kolejnych artystów, którzy wystąpią na warszawskim Cloud Festival od 13 do 14 lipca. I będą to Uno The Activist, Jack Harlow, Key Glock i Maxo Kream, także zestawienie całkiem obiecujące w połączeniu z poprzednio ogłoszonymi artystami. Szczególnie fajnie będzie zobaczyć tam Uno, Jacka i Key Glocka, którzy na pewno dadzą bardzo dobre show. Link do wydarzenia zostawiam wam w opisie, więc jeśli chcecie ogarnąć sobie bilety, to podbijajcie, jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam do tego odcinka, który macie w karcie w prawym górnym rogu. No i przejdźmy do clou dzisiejszego odcinka, czyli sprawy YNW Melliego, bo toczy się ona już od kilku lat i nadal nie widać większego postępu, przynajmniej na plus, bo coraz częściej słyszy się złe informacje. Jakiś czas temu mówiłem wam, że jest szansa na zwolnienie rapera z więzienia jeszcze w tym roku, ale tak się składa, że karty odwróciły się o 180 stopni, przynajmniej tak się wydawało i wyglądało to zupełnie inaczej, przynajmniej z tego, co Melly uważał jeszcze jakiś czas temu, no ale później wyjaśniałem, o co chodzi, bo zdementował te plotki swoim dzisiejszym wpisem. Ogólnie to jego matka stwierdziła w pewnym wywiadzie, że raper wyjdzie jeszcze w maju. Zresztą na jego story pojawiały się także wpisy z numerem 2022, więc wszyscy myśleli raczej pozytywnie, a sam raper nie miał nawet jak się do tego ustosunkować, bo nie zrobi live'a z celi więziennej, chociaż zapewne i tacy byli. Niedawno Melly jednak podczas rozmowy telefonicznej wyraźnie stwierdził, że jego matka jest szalona i kompletnie nie wie, co gada, i ma problemy z głową. Jak widać, można się tutaj naprawdę pogubić, bo jedna strona mówi to, druga tamto i weźmy też pod uwagę, że nie tylko matka Melliego ma potencjalne problemy ze zdrowiem psychicznym, bo także on sam posiada kilka osobowości, czym wiele osób usprawiedliwia jego sprawę, a właściwie zamordowanie swoich przyjaciół. Policja zbiera w tej materii nowe dowody i podkreślam to specjalnie, jako często wyssane z palca teczki, które w cywilizowanym społeczeństwie nie powinny służyć za jakikolwiek dowód, ale to Stany Zjednoczone, gdzie przecież każdy ze stanów ma inne prawo i trudno się w tym nie pogubić. Generalnie samowolka, szczególnie jeśli sędzia chce wsadzić kogoś za wszelką cenę, bo tak właśnie jest z Mellim. Praktycznie cały stan, w myśl służb porządkowych i sądu, jest przeciwko niemu i nie wiem, czy to nie jest gra po prostu do jednej bramki. Sprawa wydaje się być już od jakiegoś czasu przegrana, nawet mimo dobrych informacji zewsząd, aczkolwiek pojawiają się pewne niuanse od samego rapera. Jednak dobija również fakt, że tatuaże Melliego będą służyć jako dowód w tej sprawie, o czym mówiło się już kiedyś, ale teraz jest to w 100% potwierdzone. Obecnie cały czas toczy się proces, który wreszcie wydaje się nabierać tempa, chociaż nie wiem, czy jest się z czego cieszyć. Wiele osób twierdzi, że to już koniec Melliego i nigdy nie zobaczymy go na wolności, albo po prostu dostanie karę śmierci. Nikt poza Mellim nie wie, jaka jest prawda, nie wiadomo, czy faktycznie zabił swoich przyjaciół, czy też jest niewinny, czy może zrobił to pod wpływem swojej choroby.
Mega mnie ciekawi, kiedy policja zabierze jakieś faktyczne dowody świadczące za tym lub przeciw temu, że Melly jest to zamieszany. Ale dobra, muszę wam nagrać update do tej sprawy, bo jednak Melly się rozmyślił i napisał na swoim Instagramie, że wyjdzie na wolność w tym roku, więc nie wiem sam, co o tym myśleć i komu wierzyć, ale jeśli to prawda, to będzie to najlepszy moment tego roku i czekam tylko na jakieś bardziej jasne informacje, bo teraz, tak jak mówiłem, toczy się postępowanie, na które czekaliśmy od wielu miesięcy. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, a ja po tych dzisiejszych informacjach jestem serio pełen optymizmu. Jeśli tylko Melly wyjdzie w tym roku, to wyobraźcie sobie koncerty, wyobraźcie sobie fity, wyobraźcie sobie albumy, single, wszystko. Oczywiście takich informacji pojawiało się naprawdę wiele, ale tym razem jest to post na Instagramie, oficjalny post na Instagramie ze zdjęciem prawdopodobnie z jakiejś rozprawy, co serio daje do myślenia, przynajmniej tak mi się wydaje. Playboi Carti, gwiazda, o której podczas premiery Whole Lotta Red mówił praktycznie cały świat, nie ma ostatnio łatwo w życiu, przynajmniej tak wynika z jego wywiadu dla XXL, czyli amerykańskiego magazynu muzycznego. Mamy tam często obszerne wypowiedzi rapera, z których możemy wyczytać wiele wewnętrznych przemyśleń Cartiego. Między innymi to, skąd pochodzi, jest dla niego bardzo ważnym elementem, bo Atlanta sprawiła, że jest kim jest i odgrywa to w nim dużą rolę. Może zmienić sobie wiele rzeczy, wygląd, ubiór, ale nigdy nie zmieni tego, że jest z Atlanty. I tutaj ważne, bo został poruszony temat jego relacji z rodziną i dzieckiem, o którym często jest mowa w internecie. Ludzie podważają jego relację z synem, Onyxem, a Carti wprost odnosi się do tego tematu, mówiąc, że zajmuje się rodziną, mamą dziecka, jak i samym Onyxem i stara się to robić cały czas. Carti wspomina także o odwyku, na który zdecydował się udać, mówi, że ma dwubiegunowość i musi to leczyć, żeby poczuć się lepiej. Określa siebie jako artystę hip-hopowego, pewnie głównie ze względu na swoje korzenie, pochodzenie i kulturę, w jakiej się obraca. Zapytano także o relację z Kanye i dodał, że jest dla niego jak brat i rozmawia z nim niemal codziennie. Darzy ogromną sympatią także Rockiego, który pomógł mu mocno w wybiciu kariery na wyższy szczebel i wyjściu poza Atlantę. Określa tych dwóch mianem braci. A co ważne, pojawił się także temat Uziego i wspólnego projektu, czego Carti nie przekreśla i mówi o tym, jakbyśmy mogli się czegoś kiedyś spodziewać. Muszę jeszcze powiedzieć kilka słów o relacji z Iggy, czyli byłej kobiety i matce syna Cartera, która odniosła się do jego słów na Twitterze i wprost wyśmiała go za wypowiedź o dbaniu o rodzinę. Nie chcę się mieszać w tę sprawę, więc chyba zostawię to bez komentarza i tak będzie lepiej. Najnowszy album Fivio Foreign Bible odnotował bardzo słabą sprzedaż w pierwszym tygodniu, bo zanotowano jedynie 29 tysięcy sztuk, co jest wynikiem po prostu śmiesznym jak na to, co jest na tym albumie. Moim zdaniem nie jest może jakiś najlepszy, ale zdecydowanie przebija wiele projektów z wielką sprzedażą. Oczywiście rynek muzyczny rządzi się swoimi prawami, ale szczerze myślałem, że te spekulacje na temat sprzedaży to jakiś żart i że Fivio sprzeda co najmniej 100 tysięcy albo chociaż 50. No nie ma co mówić, niektórzy mają dużo gorsze wyniki, bo taka Coi Leray sprzedała jakieś 9 tysięcy sztuk swojego najnowszego krążka Trendsetter, więc całkiem śmiesznie to wygląda i Fivio może nie ma tak źle. Smokepurpp to persona, którą chyba większość z was kojarzy. Kiedyś notował całkiem dobre wyniki, przynajmniej pod swoimi singlami, które były serio zajebiste, ale teraz o nim cicho i widać to na przykład po jego ostatnim koncercie w Michigan, który wyglądał tak. Co ciekawe, to na swój następny koncert zwyczajnie nie przyszedł i ludzie domagali się zwrotu kasy za bilety, więc czy to oficjalny upadek rapera? Myślę, że jeszcze może wrócić na dobre tory.
Ale skoro upadł Lil Pump, to upada i on i to nic dziwnego. Ta dwójka zawsze trzymała się ze sobą i razem triumfowała sukcesy, których teraz brakuje. Jednak z twórczością tego gościa, jak i Lil Pumpa mam same dobre wspomnienia i takie numery jak 1, 2, 3 czy Audi przypominają mi takie trochę beztroskie czasy. Także to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę i możecie także zasubskrybować kanał. Napiszcie, jak mija wam dzisiejszy dzień, trzymajcie się i do następnego.